Wszystkim, wszystkim pisowskim zjebom tłumaczę, że Unia Europejska nie ma prawa, nie ma prawa na decydowanie o strukturze, o budowie struktur sądowniczych w danym kraju członkowskim. Czy nie może zakazywać, żeby były sądy rejonowe, okręgowe, wojskowe, administracyjne, et cetera, et cetera. Tego nie ma, tego każdy kraj członkowski sobie sam robi i konstruuje. Ale w traktatach, które są drugie po konstytucji, zapisane jest, że zapisane jest, że ma wpływ, ma możliwość wpływu na praworządność, co sam Morawiecki podpisywał. Praworządność, czyli na niezależność sędziowską. PiS wprowadził tak zwanych sędziów na telefon i na to Unia się nie zgadza i powiedziała, że te sądy, gdzie są sędziowie na telefon i ci sędziowie, którzy są przebierańcami, czyli politykami w togach, nie są sędziami. Dlatego Sąd Najwyższy, Izba Dyscyplinarna, ich e, Trybunał Kulinarny, kiedyś nazywany konstytucyjnym, to wszystko są po prostu, to nie są sądy w Unii Europejskiej, a że Polska należy do Unii Europejskiej, to te traktaty nas obowiązują i wyroki sądów w tym zakresie T S U L, które tak stwierdziło. Czyli niestety, kochani pisowcy, jesteście pierdolnięci i nie macie chuj wiedzy, no. I chuj wam w dupę, no. Jakby was ten Ziobro, co udaje, że jest chory na raka, żeby was wyruchał tymi miliardami, żeby wam dupa spuchła, no. Ja żebyście tym gównem srali, no. Tego wam wszyscy Polacy życzą. Ja tylko w ich imieniu to przekazuję. Mogę się tylko pod tym podpisać. Więc generalnie ten, te dwa pedały, Wąsik i ten drugi cwel, nie są posłami, bo sąd okręgowy powiedział, że nie są. A konstytucja mówi, że wyroki sądów ostatecznych są ostateczne i jeżeli taki debil jest skazany, to nie może kandydować ani tym samym być posłem. To jest oczywiste. A to, że ktoś może oczywiście tego wyroku się odwołać, jeszcze wyżej, powyżej apelacji, tak zwanej kasacji, a tej kasacji tam nie było w Sądzie Najwyższym, więc dupa. Wy po prostu mylicie porządki. Sąd Najwyższy kasacyjny, a Sąd Najwyższy odwoławczy od decyzji marszałka Sejmu to są dwie różne drogi prawne. I ta druga nie bada tego, czy on jest winny, czy niewinny, tylko sprawdza, czy był skazany, czy nie był skazany. No, pierwszy bada, czy był winny, czy niewinny, a stwierdził, że był winny, że tak, że tak zwanych więźniów politycznych tworzył, że wpędzał opozycję do więźniów, do więzień i że nie walczył z korupcją, a tworzył korupcję. No i to wam chuje chcę wytłumaczyć, no nie wiem, obejrzyjcie sobie ten kanał i sobie w końcu kurwa zrozumcie, że po prostu jesteście przygłupami, no. Pozdrawiam was.